Witam kochani, witam Was bardzo serdecznie. Przystępujemy do odkrycia kart. Dodam też, bo też wrzucę to na YouTube'a, więc ci z Was, którzy mają ochotę zobaczyć, jakie konkretne wskazówki czekają Was pod, no, podczas najbliższego tygodnia, tak? Na co będziemy musieli zwrócić uwagę, co się może wydarzy, tak? Przez najbliższy tydzień. Proszę sobie wybrać um, kartę jeden, dwa albo trzy. Ja zaraz te karty będę odkrywała, robię to dla Magicznej Chaty, ale też zrobię również ten filmik, opublikuję, wrzucę na kanał YouTube. Więc moi drodzy, wybieramy karciochę, to do, to do fanów YouTube'a, <laughs> tak, do zwolenników YouTube'a. No a moja magiczna chata już prawdopodobnie wczoraj wszyscy, którzy zobaczyli posta, wybrali sobie kartę, więc też tym samym ja dzisiaj zaczynam czytać Wam, co najbliższy tydzień będzie chciał Wam przekazać. Moi drodzy, jedyneczki. Jedynka idzie trochę wyżej i jedynki. Słuchajcie, no mamy kartę Rydwanu, no to co my możemy się spodziewać? Życia w biegu, życia w pędzie. No na pewno, słuchajcie, wiele, wiele, wiele będzie się działo. Na pewno nie będziecie się nudzić, na pewno ten nadmiar energii będzie w Was pobudzony. Mam też takie właśnie poczucie, że po prostu wiele spraw, które są, będą istotne, będą po prostu działy się bardzo szybko. Wiele spraw może ruszyć z kopyta, więc moi drodzy, jeżeli na przykład coś jest, co stało w miejscu, było takie nieruchliwe, nikt nie wiedział, co ma robić, co ma czynić, czekałyście za czymś, tak? Bo być może są takie osoby, które czekały za czymś, aż coś się w końcu drgnie w waszym życiu. No to ten tydzień będzie obfitował w to drgnięcie, <laughs> nazwę to tak, bo to jest taki właśnie ruch naprzód, tak? Tak jak powiedziałam, ruszy coś z kopyta do przodu na pewno. Dużo z was może też mieć takie sytuacje, w których w ciągu najbliższego tygodnia może się dużo przemieszczać, może się dużo ruszać, tak? Więc też tym samym taka, może być taka grupa osób, która po prostu wyraźnie będzie ciągle gdzieś gnała, będzie ciągle w podróży, będzie ciągle gdzieś się przemieszczała, tak? Bo Rydwan dokładnie też to pokazuje. Może są tacy, co niektórzy z was, którzy na przykład, nie wiem, mają zaplanowany w tym tygodniu jakiś wyjazd, zwyczajnie i po prostu w tym wyjeździe będą. Bo nie, czy to będzie delegacja, słuchajcie, czy to będzie jakiś wyjazd wakacyjny, czy tudzież jakikolwiek inny, a będzie to również pokazywało te wyjazdy. Co niektórzy z was, którzy pracują za kółkiem, tak, no to <laughs> również będziecie mieli dużo kursów, nazwę to w ten sposób, bo Rydwan też na to, moi drodzy, wskazuje. Przede wszystkim tydzień w locie, w pędzie, w biegu, w sprawach, które będą się działy, duża dawka energii i, moi drodzy, ostrzeżenie, uważamy za kierownicą, tak? Czyli tutaj <laughs> jakby ta grupa osób, która lubi sobie przycisnąć pedał gazu, mówię to też do siebie, kochani, nieco mniej po prostu tego gnania naprzód. Zdążymy na pewno. Dobra, jedyneczka, teraz dwójka.
O, dwójka, dwójka, moi drodzy, karta kochanków. <laughs> No słuchajcie, no jak sama nazwa wskazuje, co tutaj będziemy dużo dyskutować. Kochankowie to <clears throat> oczywiście może być taka grupa z Was, która po prostu no, ten tydzień będzie poświęcała drugiej połówce. Nazwę to w ten sposób, gdzie po prostu pewne rzeczy niemożliwe do wykona-, do wykona-, no tak, będziecie poświęcali czas drugiej połowie oczywiście, czyli skoncentrujemy się na uczuciach, na miłości. Może też być taka grupa z Was, która dokona rzeczy niemożliwych, które do tej pory ciężko im szły, albo też zwyczajnie po prostu, mm, no nie wiem, no, y, pff, wydawały Wam się nie do przejścia, tak? I być może ta, co niektórzy z Was w tym tygodniu powiedzą, kurde, udało mi się to, ja pierdzielę, nie sądziłam, że, a czy, albo nie sądziłem oczywiście, że takie coś ma szansę mi się tu e, udać po prostu. No i będzie duży zaskok, jeżeli zobaczycie właśnie to, że, że jednak się udało, tak? Że dokonaliście tych rzeczy niemożliwych, że przeskoczyliście pewne sprawy, tak? Co niektórzy z Was również, moi drodzy, mogą stać przed wyborami, bo to jest również karta decyzyjności, wyborów, tak? Tego, że, że trzeba będzie po prostu zdecydować się na coś. I całkiem możliwe, że przed takimi wyborami pewna grupa osób również stanie, a więc po prostu będziecie miały, załóżmy, opcję jeden i dwa, albo może nawet i trzy. No i zwyczajnie trzeba będzie po prostu, moi drodzy, podjąć jakąś decyzję, co dalej <sighs> zrobić. No i tutaj y, będziecie musieli dokonać tych wyborów, tak? Wybrać to, co jest dla Was lepsze, wybrać nawet kogoś. Może co niektórzy z Was są w romansach y, i być może też y, dojdzie do waszego, do waszej głowy taka sytuacja, że ja pierdzielę, no tu jest, mam załóżmy męża, czy jakiegoś partnera stałego, czy też kobietę, czy żonę, um, ale jest jeszcze ktoś i, i wy po prostu w tym tygodniu będziecie bardzo mocno zastanawiały się nad tym, y, którego z, którą z tych osób po prostu wybrać, tak? Może będziecie chciały zatrzymać obie, ale to też jest, bo tak jak wspomniałam, jest to karta wyborów, więc może co niektórzy z Was jakby stwierdzą, że na dłuższą metę to jest bez sensu, że jednak pójdę za głosem serca albo za głosem rozsądku, no muszę coś wybrać. No więc moi drodzy, czyli podsumowywując, miłość, uczucia, romanse, decyzje, dokonywanie rzeczy, które były trudne dla Was, ale je pokonałyście. Dobra, i jedziemy z trójeczką. Świeczniki trochę do tyłu, bo mi się tutaj trójka nie zmieści. Karta świat, no super. No słuchajcie, <clears throat> jesteśmy w fazie wakacji, więc tutaj jakby te, te sytuacje jak ta i ta zbytnio mnie nie dziwią, bo, bo na pewno w, w okresie wakacyjnym więcej podróżujemy, tak? Przemieszczamy się. Mamy lipiec za moment, więc już na pewno co niektórzy z Was podjęli jakieś decyzje wakacyjne, wyjazdowe i tak dalej, i tak dalej. I też tym samym karta świat <clears throat> będzie pokazywała te planowania tych wyjazdów, względnie nawet już ruch w tym, w tym sensie, czyli to, że po prostu gdzieś za granicę, poza miejsce waszego zamieszkania, gdzieś dalej, bo karta świat przeważnie pokazuje jakieś takie odległości dalsze. <clears throat> W przypadku rydwanu mogą to być nieco bliższe od waszego miejsca zamieszkania, ale pokazują sytuację, w której my możemy gdzieś wyjeżdżać, tak? Na jakieś chociażby wakacje zagraniczne, moi drodzy. Więc być może co niektórzy z Was zaczną je planować, albo co niektórzy z Was już w tym tygodniu po prostu będą na nie wyjeżdżać. Karta Świat jest również kartą zakańczania czegoś definitywnego. Tak jakbyśmy chcieli po prostu pewien rozdział naszego życia zamknąć i do niego już nie wracać. Więc być może co niektórzy z Was będą dokładnie to robić w tym tygodniu. Stwierdzą, dobra, nie, to już nie ma sensu tam się w tym babrać, nie ma sensu do tego wracać. Zamykam ten rozdział życia, obojętnie jaki on by nie był. Czy to będzie praca, czy to będzie relacja z kimś, tak? Bez znaczenia. Po prostu już nie chcę się w tym po prostu babrać. Zostawiam to, zamykam to. To jest również karta otwierania się na coś, tak? Czyli taka jakby po prostu sytuacja, w której my chcemy pełną piersią, nazwę to tak, otworzyć się na nowe możliwości, więc czasami zamykamy coś starego po to, żeby zająć i skupić się całym sobą nad czymś nowym. Więc całkiem możliwe, że ta karta Świat to Wam też będzie chciała pokazać, tak? Czyli to, że, że chcemy się na coś otworzyć, chcemy w pełni, całą piersią po prostu pójść w coś zupełnie, zupełnie nowego. Więc moi drodzy, podsumowując również Was, albo wyjeżdżamy za granicę, albo po prostu no gdziekolwiek, tak? Bo to tak trochę brzmi głupio może za granicę, ale gdzieś dalej, tak? Wyjeżdżamy gdzieś, albo planujemy te wakacje, moi drodzy, albo względnie zamykamy pewne sprawy, które już uznajemy, że nie warto dalej ciągnąć i otwieramy się na coś zupełnie nowego. Moi drodzy, no tak przedstawia się tydzień dla Waszych wyborów. <laughs> Nie moich, sorry, to Wy to wybraliście. Będę Was prosiła pod koniec przyszłego tygodnia, no powiedzmy gdzieś sobota, niedziela, o weryfikację kart, bo chciałabym wiedzieć, co jedynki, co jedynki, dwójki i trójki tak naprawdę spotkało, czy można by było coś podpiąć pod te karty, które leżą na stole. I moi kochani, do usłyszenia.